IQOSa. Pa.
Tak, Logic.
Co to jest?
Logic.
A to jest jakiś epet?
No.
Ty, pa! Ej, zobacz to! To wygląda jak mój IQOS. Patrz!
No.
To jest IQOS, pa!
To jest jakiś nowy.
No to jest ten 3.0, najnowszy.
Ja to się nie znam na tym, ale no, to jest Logic.
Myślisz, że go połamie?
Może lepiej nie rób.
Nie wiem, czy on się złamie w ogóle.
To może nie próbuj?
Ty, nie złamie się. On jest twardy. Nie, bo tam on już padł. On już ma tak z 2 lata, on już padł. Już nie działa. Więc taki jest do wyrzucenia i tak. Ale mam jeszcze tego. To jest chyba w sumie moim zdaniem najlepszy IQOS. Paliłeś kiedyś IQOSa?
IQOSa nie. Glo paliłam.
O Jezu, go to shit jest.
W sensie
Jakie masz zdanie o Glo?
o Glo? W sensie zależy jaki wkład. Ale ogólnie sama nie miałam Glo. Od znajomych paliłam, no to wkład tytoniowy jest ok i arbuzowy jest ok.
Nie no, Glo to jest największy shit. A IQOSa jeszcze nie paliłaś? No to IQOSa musi zapalić.
IQOSa nie. To nie, tu mam normalnie wkłady, co nie? Taki wkładzik.
Aha.
I to jest magnetyczne, to normalnie wkładasz tak o.
Ale to jest takie e-papieros jakby, tak?
Tak, no coś na tej zasadzie. No coś a la pod.
Ale ogólnie tą górę, co wyciągasz i wkładasz, to ją jakby wymieniasz, czy jak?
Tak, no w podzie zlewasz, a tu w pudełku kupujesz taki to i ładowarkę, a osobno kupujesz wkłady. A wkłady są już zalane i tak dalej, no i wymieniasz po prostu jak się skończy.
Ty, ale podobno to, co masz, tą górę, to można zalewać normalnie. Likwidem.
Można, tak, można, ale się nie, ja sama nie zalewałam jeszcze, ale mam jeden pusty wkład. Tu masz małą grzałkę i tak dalej i jest ją łatwo spalić, jak się liquid skończy w wkładzie.
Aha.
Ale mam pusty wkład, w którym nie mam grzałki spalonej, więc kogoś poproszę, żeby mi zalał. Może łaskawie mi zaleją.
Czyli to jest tak jakby po prostu epet.
Tak.
Ja, co to nie wymyślam dzisiaj?
No. To już stary jest. Teraz jest jakiś nowy podobno. Ładowałam raz jednorazówkę, ale już mi się nie chce ładować.
Czy rozumiem, że musisz prosić, żeby ktoś cię zalał?
W dzisiejszych czasach to ci popularne, nie? Żeby prosić kogoś, żeby ktoś zalał, no.
Ale kolega dostał za darmo liquid, więc może mi zaleje.
<laughs> Może cię zaleje.
Od innych próbowałam cytryny, ale najbardziej z liquidów mi smakuje jabłko.
Od innych próbowałaś.
I ogólnie z jednorazówek i tak dalej.
Jabłko.
No.
W ogóle dałabyś po mnie, że ja kiedyś ważyłem 140 kilo? Powiedziałabyś to po mnie?
Nie.
Powiem ci, taki progres zrobiłem, że to jest grubo, nie?
Zazdroszczę.
Krzesło się załamowało pode mną.
Jest 140, a teraz ile ważysz?
8,5. Zobacz, taki w pół roku oczywiście.
Pół roku. Czy, a jaka to jest różnica? Nie obliczę.
Jaka różnica? No 60 kilo. <laughs> No, jak?
Mm.
55 dokładnie.
Tyle, tyle co ja ważę.
Oj, tam troszkę matematyka troszkę się tam pogubiła gdzieś. Tych twoich tam.
Nie, ja nie lubię
<laughs>
tematu.
Ej, w ogóle to jest taka dziwna ten, że jak ja coś mówię i ty coś mówisz, to jakby ja coś mówię i wtrącę ci się w zdanie, to ja cię w ogóle nie słyszę, cię przerywa. Nie wiem, dlaczego tak jest.
Co ja mam z telefonem, ale strasznie mi zarywa. Czy jestem na OME, czy robię live'a.
A jaki masz telefon?
Jaki mam telefon? iPhone'a.
Ja wiedziałem. iPhone, no tak. Najlepszy telefon na świecie. No i zobacz, ile palę tego IQOSa działa.
Wkład starcza. Ten wkład otworzyłam wczoraj wieczorem. No to na razie starczy mi, no powiedzmy właśnie na 24 godziny.
Bo ja sam chcę teraz rzucić IQOSa. Czekaj, jeszcze ostatni buch akurat mam. To trwało ponad minutę, nie? Ale no te glo to w ogóle jest śmietnik totalny, bo od ziomka paliłem.
Tak. Patrz, z filtrem jest taki wkład do IQOSa, no bez filtra jest tyle tego, a do Glo jest cały taki ten.
Ta, ja wiem, jaki jest do glo. Do glo jest taki jak fajka zwykła. Ja paliłem glo od ziomka, to tam...
No, w sensie jak mi koleżanka świętej pamięci opowiadała,
<laughs>
jak to się ten używa, no to mówiła, że bierzesz cztery buchy i to wibruje, że się skończyło.
Jest tak, no.
Więc masz.
No nie, wyglądasz jakbyś miała tak 17 lat.
Ale ja ogólnie jestem strasznie dojrzała na swój wiek i tak dalej.
Potrafisz jakby tak elokwentnie wypowiedzieć swoje zdanie i tak inteligentnie w miarę.
Nie, w sensie ja też dużo przeżyłam i tak dalej, więc
No to też jakoś tam buduje to, nie? Jest jakiś tam budulec tego, no.
no, szybko dostałam miesiączkę i tak dalej, te różne sprawy i
Ale normalnie miesiączkę dziewczyny dostają chyba jakoś tak 12-13 lat chyba, co nie?
Ja dostałam, jak miałam 11. Dziewczyna może mieć 16 lat i jeszcze nie mieć. Tam jest taki minimalny wiek to jest od 12 do 16 chyba.
Coś takiego, no.
No, a do 14 roku chyba u dziewczyny chyba tak jakby wzrost. Jakby 14 roku życia już kończy się rost.
Ale na przykład twoja, bo ty masz taką, chyba taką, jakby taką, ja nie wiem, jak to powiedzieć, no masz 13 lat, wiesz. Ale chyba masz jakąś taką genę, no nie wyglądasz jak deska, jakby wiesz, o co chodzi.
No. No nie, od mojego ojca strony, tak jakby moja babcia, moja ciocia, nie. No myślę, że od mamy strony może trochę, ale to tak samo jest właśnie z piersiami, że rosną i właśnie tak jak powiedzmy właśnie do 14 roku później więcej nie urosną.
No. <laughs> Ty, bo ECPU Polska do mnie <laughs> pisze. <laughs> Znasz ECPU Polska?
Nie.
To ja się teraz skipnę, ale pisz sobie ECPU Polska. Napiszę to na YouTube. I weź jakiś tam pierwszy lepszy odcinek obejrzyj. Nawet nie spojrzałaś, musisz dopisać, bo będziesz widziała, o co chodzi.
Ja jestem na telefonie teraz, ale później zobaczę.
Pisz sobie to, bo ja nie chcę tam wystąpić w odcinku jako gość specjalny. Lecę się.